Gościem naszego programu jest dzisiaj pan Mariusz Chudek, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej w Łukowie. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie dyrektorze, jak zarządza się takim miejscem?
O, to dosyć skomplikowana instytucja wbrew pozorom, ale bardzo przyjemnie. Kadra, kadra jest bardzo kompetentna, łukowianie lubią książki. Biblioteka, Łukowska biblioteka, to jest taka klasyczna biblioteka. Takiej w powiecie w zasadzie nie ma. Jesteśmy biblioteką w dawnym stylu, ale to nie jest żaden grzech. Takie kiedyś były biblioteki i na takie nasi czytelnicy oczekują. Takie, gdzie można podejść do półki, zapytać bibliotekarza, ewentualnie skorzystać z internetu, jeśli ktoś ma taką potrzebę, gdzie jest swój rodzaj życia kulturalnego, ale takiego z wyższej półki. No natomiast przychodzą tu do nas ludzie bardzo, bardzo różni, różni wiekowo, od przedszkolaków aż po tak zaawansowanych emerytów, że chcielibyśmy wszyscy dożyć ich, ich wieku. Bardzo dużo jest ludzi młodych. Na szczęście w Polsce wraca moda na czytanie, bo był taki moment zapaści, kiedy likwidowano bibliotekę, jednocześnie jakby wydawało się, że internet już to wszystko załatwi. Nie, nie da rady. Mamy ponad dziewięćdziesiąt pięć tysięcy tomów. To jest bardzo dużo. Mieliśmy w tamtym roku około czterech tysięcy czytelników, co też łatwo policzyć, co który łukowianin do nas przychodzi. To są najczęściej ludzie, którzy bywają u nas kilka razy w miesiącu. No i cóż, sama obsada. Kto tych ludzi obsługuje, bo tu takie różne dziwne wieści krążyły. Nie ma tu dziewiętnastu osób. My byśmy marzyli o tym, żeby mieć o pół etatu więcej, bo mamy piętnaście osób pracujących na trzynaście i pół etatu. Także tak wyglądają takie podstawowe liczby.
Panie dyrektorze, wspomniał pan już o tym na początku naszej rozmowy, że ostatnio pojawiły się, można powiedzieć, nieprzychylne komentarze wobec biblioteki. Pojawiają się one w trakcie trwającej kampanii wyborczej. Ktoś powie, kampania ma swoje prawa, więc dlatego pojawiają się takie głosy. No ale no, nikt nie może udawać, że nie usłyszeliśmy, że biblioteka powinna być połączona z Łokiem, z Osirem, że powinna być w ogóle w nowym miejscu, że można też zorganizować to tak, żeby to bibliotekarze wozili książki do czytelników. Jak pan na to wszystko patrzy z doświadczenia osoby, która zarządza już tym miejscem jakiś czas?
Muszę pani powiedzieć, że ja muszę, muszę się dobrze wstrzymywać, żeby nie powiedzieć prosto, co ja sądzę o tych komentarzach, no ale nie wypada w telewizji. To jest po prostu głupie. O, powiem tak. Głupie, oparte na fałszywych przesłankach, na nieprawdziwych danych. Na dodatek osoba, która wygaduje te bzdury, powołuje się na mnie, że rzekomo ode mnie to słyszała. No cóż ja mogę powiedzieć? No kłamstwo, kłamstwo, jeszcze raz kłamstwo. Jak wygląda biblioteka, każdy sobie może sprawdzić. Ten pan też sobie może sprawdzić, tylko musi najpierw noga jego tu stanąć. Ani nie jest naszym czytelnikiem i chyba nigdy nie był, ani nie przejawia chęci do pytania się, jak to wygląda, zapytania się ludzi, zapytania się załogi, jak wygląda ich praca, czy im czegoś nie potrzeba, czy w czymś im jako radny nie może pomóc, a nie daj Boże burmistrz też.
Ale mam nadzieję, że takiego nieszczęścia nie dojdzie, bo on by nas wszystkich w sferze kultury skasował w imię oszczędności. Ten pomysł łączenia biblioteki z Łokiem to już było. To bodajże w dwunastym roku zostało rozdzielone i dobrze. Łok jest klasyczną, prężną instytucją kultury zajmującą się tym, no czym się zajmuje. Taką kulturą popularną, masową. My jesteśmy przedstawicielami tej troszkę innej kultury. Nie mówię, że bardzo wyższej, ale innej, na którą też jest zapotrzebowanie. Ale łączyć do tego jeszcze OSIR i, i baseny. No może jeszcze pod dworzec kolejowy się podłączmy. No wszystko można skomasować w jednym miejscu, do tego dodać zjeżdżalnię i mówić, że tak w Szkocji było. No, niech sobie będzie. Szkoci mają trochę inną mentalność niż Polacy. Natomiast e, filie, o, bo taki usłyszałem zarzut, no jak to może być, że filia na przykład w Piątce jest biblioteka szkolna, jest biblioteka miejska, po co to komu? Przecież mogłaby pani bibliotekarka ze szkoły wypożyczyć e, także komuś tam z miasta. No, no niestety nie mogłaby. Problem w tym, że to są ustalenia ministerialne. Były takie pomysły w łączeniu bibliotek, nawet trochę gmin to zrobiło, musiałem potem szybciutko rozłączać, ministerstwo się nie zgadzało. Tak samo jak muszę zmartwić tych, co by w ogóle chcieli skasować bibliotekę, bo po co komu książka? Że bez zgody, i to zgody biblioteki, ministerstwa, zrobić się tego nie da. Nie ma takich zgód już na szczęście od bardzo wielu lat. Natomiast istnienie filii jest bardzo potrzebne. My mamy trzy filie. Jedna, jak wspominałem, obsługuje dwa wielkie osiedla, Unitów i Sienkiewicza. Druga w szkole numer pięć to jest dzielnica domków jednorodzinnych, też bardzo wielu czytelników. No i filia numer jeden, następne dwa duże osiedla, osiedle Klimeckiego, osiedle Chącińskiego i szkoła obok. Także lokalizacja jest świetna tych miejsc i wcale nie ma tam za dużo naszych pracowników, natomiast czytelników jest dużo i jest coraz więcej. Tak samo jak coraz więcej, nas to bardzo cieszy, z wypożyczeń.
Panie dyrektorze, nie sposób, kiedy rozmawiamy, nie wspomnieć o tym, że jest pan związany z samorządem. Teraz wprawdzie jest pan dyrektorem Miejskiej Biblioteki Publicznej, ale przez osiemnaście lat był pan radnym Rady Miasta. Żeby zostać dyrektorem, złożył pan mandat. A teraz ponownie zdecydował się pan ubiegać o zaufanie wyborców. Kandyduje pan w wyborach samorządowych, ale już nie do Rady Miasta, tylko do Rady Powiatu Łukowskiego. Dlaczego i co ma pan do zaproponowania już teraz wszystkim mieszkańcom Łukowa?
Tak, muszę powiedzieć, że te dwa lata, kiedy nie jestem samorządowcem, brakuje mi tego. Ta działalność, może nie samo współdecydowanie, ale możliwość podpowiadania pewnych rozwiązań, możliwość przenoszenia spraw ludzi do samorządu, nawet załatwiania ludziom pewnych czasami drobnych spraw, które sami nie wiedzieli, jak w urzędzie mają popchnąć. To było ważne i ja widziałem, że ludzie żałowali, kiedy odchodziłem, bo bardzo wiele osób do mnie podchodziło, no my rozumiemy pana, ale szkoda. Więc jest okazja. Jest okazja, oczywiście nie mogę wystartować do samorządu miejskiego, bo sam sobie byłbym trochę szefem, byłbym nad, pełniłbym nadzór nad samym sobą, to jest niedozwolone, to oczywiste.
Mogę startować do samorządu powiatowego, a tam okręgiem jest całe miasto. Czyli to, co robiłem w swoim okręgu numer jeden, a szczególnie na osiedlu Klimeckiego, mógłbym robić w całym mieście. Z tym, że ja nie chciałbym tu opowiadać jakichś szczegółowych zamysłów, bo to trzeba zostać wybranym, a, a wtedy można, można mówić, co by się chciało. Ja mam jedną ważną rzecz, którą chcę zaproponować wszystkim wyborcom, żeby przemyśleli. Samorząd w skali miasta wiele pomóc nam, samorząd powiatowy, pomóc nam nie może, bo to jest generalnie zdrowie, oświata szczebla średniego, geodezja, no i drogi, drogi powiatowe. Ale jeśli chodzi o jedną rzecz, to jest ogromna sfera do poprawienia, to jest zdrowie. Publiczna służba zdrowia w Łukowie. Przede wszystkim nasz szpital. Ja miałem taką smutną okoliczność w życiu ostatnio, że przez trzynaście miesięcy jakby miałem bliższy kontakt z tą naszą służbą zdrowia ze względu na chorobę mamy. I widziałem dokładnie, jak działa nasz szpital. Ja wiele słyszałem o tym szpitalu i niestety rzadko nie mówiono dobrze, może o niektórych oddziałach, ale o tych najważniejszych, tych najgroźniejszych mówi się źle. I powiem z obserwacji własnych, i to jest prawda. Tam jest naprawdę dużo do zrobienia. Stosunek do pacjenta, stosunek do rodzin, wyżywienie, sposób leczenia. Oferta, jeśli chodzi o specjalistów. Z kolei działalność S O R, bardzo potrzebny, bardzo dobrze prowadzony oddział, no ale nie, nie sześć godzin czekania. Często w, w takich banalnych sprawach. Brak specjalistów. O to jakoś nikt specjalnie nie zabiega. Tam słyszę, że coś tam mają gdzieś tam otworzyć, że jakieś tam lądowisko, że jakiś tam może jeszcze oddział, ale tak naprawdę ludzie pomocy szukają w Siedlcach, w szpitalu wojewódzkim, jeżeli jest coś cięższego, w Białej, czasami w Radzyniu. Tu idą w ostateczności. I ja się im nie dziwię, bo ja widziałem, jak ta maszyna działa. Gdybym został radnym powiatowym, a szpital podlega powiatowi, chciałbym doprowadzić po pierwsze do przeglądu, takiego solidnego przeglądu działalności tej instytucji, do opracowania prawdziwych, realnych i biorących pod uwagę potrzeby społeczeństwa Łukowa i powiatu planów działania. Nie jeszcze jedna jakaś maszyna, która będzie chodziła albo nie, bo nie będzie do niej specjalistów. Nie jeszcze jedna sala, choć tak, jak będą pieniądze, to jak najbardziej. Ale przede wszystkim zmienić mentalność wielu osób tam pracujących, żeby do szpitala szło się po ratunek. Po ratunek, a nie z przerażeniem w oczach, co to będzie, czy ja z niego wyjdę, zwłaszcza jak mam po siedemdziesiątce, po osiemdziesiątce i właściwie to przecież ja już swoje przeżyłam. No nie. Każdy ma prawo żyć tyle, ile mu Bozia zaplanowała. Tu szpital nie ma nic do roboty poza leczeniem.
I tym właśnie szpitalem chciałbym się zająć. Myślę, że to jest praca na całą kadencję, to nie jest coś na pstryknięcie palca. Zmiana mentalności ludzkiej to jest ciężka sprawa. Wiem, że będzie wielu przeciwników takich zmian, bo najlepiej jest jak jest. Ale wiem, że społeczeństwo tego potrzebuje i jeśli chce lepszego szpitala, lepszej działalności przychodni pod ten szpital podległych, jeśli chce krótszych kolejek, na ile my jesteśmy w stanie je skrócić tutaj, to moja osoba jest do dyspozycji. Także jeśli mogę zaapelować, to bardzo proszę o przemyślenie mojej obecnej oferty, a nie są to gruszki na wierzbie, i o zagłosowanie na mnie, bo wtedy mamy szansę, że nasza Łukowska Służba Zdrowia ruszy. Ja nie rzucam słów na wiatr. Jeśli obiecam, to będę starał się to zrobić.
Widzimy się siódmego kwietnia przy urnie wyborczej.
Tak jest. Zapraszam Państwa serdecznie.
Moim i Państwa gościem był Mariusz Chudek, dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej i kandydat do Rady Powiatu Łukowskiego.